Cześć, z tej strony kx Kuba i witam Cię w odcinku mm, z Counter-Strike'a, takim poradniku psychologicznym do Counter-Strike'a Global Offensive. Pewnie większość poradników wygląda w ten sposób, że y, pokazujemy, jak rzucać flesze, jak strzelać, jak y, nie wiem, jak się ustawiać na mapie. Ten, te poradniki będą dotyczyły kompletnie czegoś innego. Tak jak dzisiejszy odcinek nosi nazwę y, Jak być dobrym prowadzącym. I to jest naprawdę bardzo dobre pytanie, bo szczerze mówiąc, żeby być dobrym prowadzącym, trzeba mieć trochę taki instynkt przywódczy, a to jest naprawdę trudne w wypracowaniu sobie takiego czegoś. Ym, dobra, pierwsza bardzo ważna rzecz, którą ym, muszę wam przekazać, żeby być dobrym prowadzącym, trzeba mieć jedną bardzo, do, bardzo ważną świadomość, że jeżeli ja jestem prowadzącym, to ja w danej rundzie biorę odpowiedzialność za drużynę. I to często bywa tak, że w tych lepszych drużynach y, na rangach Global Offensive, czy y, co ja gadam, Global Elite, y, bywa tak, że większość, yy, większość rund jest yy, robiona, że dobra, raz ty, ro, raz ty prowadzisz, raz ty prowadzisz, dobra, później ty prowadzisz, a na tych niższych rangach goldy, może kałachy, silvery jest tak, że jak już ktoś się bierze za prowadzenie, to całą, całą, yy, cały mecz prowadzi. No może to nie jest złe. Ym, I taka jedna też bardzo ważna rzecz yy, to jest taka, że gdy my prowadzimy mecz, na przykład jest pierwsza runda, załóżmy na Dedaście, jest, jesteśmy po stronie terrorystów, prawda? I atakujemy bombsite B. Mówimy I'll go B, I'll go B, prawda? Albo na przykład mówimy two go B, three go, uh, three go, three go long, fake, prawda? Dobra, mój angielski nie jest za dobry, ale próbuję, prawda? I załóżmy, udało się ugrać jedną rundę. Później lecimy drugą rundę, trzecią rundę, czwartą rundę się udało ugrać. I już y, nasi y, współtowarzysze mają takie zaufanie. Kurde, ten gość jednak naprawdę dobrze mówi, naprawdę y, potrafi nami pokierować. Oczywiście nie można się... Y, nie można zostawiać y, prowadzenia meczu tylko na powiedzeniu y, two go B, three go A, takie, to jest złe. Y, jeżeli już bierzemy się za prowadzenie meczu, to nie, y, to nie tylko mówimy o rozstawieniu, gdzie mają iść przeciwnicy, ale mm, przez cały mecz, y, oczywiście nie będziemy mówić ludziom, jeżeli mamy całą akcję, coś nam się dzieje na bombsite, ale gdy mamy spokojnie, widzimy na, na minimapie mniej więcej, co się dzieje, dostajemy jakieś info od y, swoich wsp- y, współtowarzyszy, no to widzimy i powinniśmy my prowadzić, musimy być, że tak powiem, niby fizycznie w jednym miejscu, ale mentalnie wszędzie powinniśmy być na mapie i to my musimy, mm, że tak powiem, y, Prowadzić zawodników. Oczywiście nie możemy zrobić tak, że będziemy cały czas im rozkazywać go to, bo, bo nie jesteśmy w tej sytuacji i nie za bardzo wiemy, jak to wygląda, ale mniej więcej powinniśmy się wczuć w rolę przeciwników. Bardzo łatwym sposobem jest na przykład, gdy już zginiemy, widzimy mniej więcej, widzimy po innych graczach, jeden gracz widzi tylko to, co ma na sobie ekranie, a my na przykład, jeżeli zginęliśmy pierwsi czy drudzy, to mamy między tymi trzema zawodnikami cał, cały czas obraz i możemy to naprawdę w dobry sposób yy, wykorzystać. Ym, co tam jeszcze? Ym, ważnym aspektem też y, w prowadzeniu y, gier y, jest takie, że tak powiem, mm, tak jak jest na przykład, y, g- gdy oglądamy jakieś tam kulisy z szatni piłkarzy, czy też y, y, ru- innych, y, prawda, sportów, możemy się odnosić. E-sport i sport to są podobne, że tak powiem, na tych samych falach grają, choć nie do końca. Ym, I na przykład, gdy widzimy, że nasza drużyna no słabo gra, nie jest dobrze, nie jest dobrze, albo gdy my gramy dobrze, y, na przykład trzech graczy gra dobrze razem z nami, bo nie ma sensu tego robić, gdy my sami gramy y, słabo. I na przykład my i dwóch jeszcze tam innych moich, na przykład jakichś tam kumpli, gra dobrze, a dwóch się kompletnie opierdala, y, to powinniśmy sami powiedzieć: what the fuck, what are you doing, motherfuckers? No, no wiem, to nie jest za bardzo dobre, mój angielski, ale trzeba ich opieprzyć, trzeba powiedzieć: chłopaki, co wy odpierdzielacie, weźcie się do roboty, ale nie można z- zostać tylko na tym opierdzielaniu, trzeba im powiedzieć mniej więcej, chłopaki, co trzeba zrobić, żeby wasza gra była lepsza. Wtedy naprawdę y, obfituje to w dobre skutki, no, odnosząc, nie odnosząc się do y, trolli i tak dalej, bo jak człowiek jest normalny, to weźmie to do siebie, że coś jest nie tak w jego grze, chyba że troluje i ma wszystko w dupie. Ym, co tam jeszcze miałem powiedzieć? No, y, nie możemy zos- zostać tylko na samym opierdzielaniu. Jeżeli ty jesteś prowadzącym, to naprawdę za... zajebiście jest, gdy y, ty y, wspierasz swoich graczy, gdy po każdej dobrej akcji mówisz nice, very good shot. I to jest naprawdę dobre, to naprawdę buduje drużynę, gdy, gdy ty jako prowadzący dodatkowo, y, że tak powiem, chwalisz, dobra akcja, człowieku, kurde, ty jesteś naprawdę dobrym graczem. I wtedy takie, kurde, powiedział, że dobrze gram, spróbuję jeszcze raz zrobić taką akcję i wtedy jako prowadzący robić dobrą, bardzo dobrą atmosferę e, w drużynie, a to jest naprawdę ważne. Mm, Biorąc taką pod uwagę, że na przykład gdy jesteś prowadzącym, są takie sytuacje, gdy jest na przykład e, dwanaście do jednego. Wolny mecz, człowieku, już wygraliśmy. A nieraz miałem taką sytuację, że niby trzynaście do jednego, a nagle, dobra, przegraliśmy jedną rundę. Kurde, przegraliśmy drugą rundę. Dobra, chłopaki, mamy hajs, lecimy dalej. Później idzie trzecia, idzie czwarta, idzie piąta. I takie, kurde, co się dzieje? Idzie szósta, idzie siódma. I nagle oni złapali cynk, mają hajs i nas cisną.
Tak, yy, tak się właśnie dzieje i nie możemy odpuszczać do samego końca. Jeżeli już zaczęliśmy gadać, chłopaki, lecimy, mamy taktyki, to musimy cały czas to utrzymywać. Oczywiście możemy sobie trochę odpuścić, ale nie za bardzo. Często są takie pytania, że yy, gdzie idziemy pierwszego na daście, albo co robimy, gdy jest taka sytuacja, już nie będę tu yy, przytaczał. I tu yy, najlepiej opracować to samemu. Tu często, już mówię, mówimy o pierwszym eko, trzeba, nie wie, ja ze swojej perspektywy, yy, jak w, kla- w swoim klanie Pentalitek opracowywaliśmy mniej więcej ustawienia i gdzie idziemy, opracowaliśmy, że pierwsze yy, na daście u terrorystów idziemy B. Dlaczego? Bo są tylko dwa wejścia, tunnel i yy, do krycia oczywiście tunnel i, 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 i yy, wejście od bida. No oczywiście trzeba to tak samo zdobyć, więc działa w dwie strony, więc jest trochę, no to jest do przedyskutowania dłuższego temat. Ale gdy na przykład jest taka sytuacja, że wygraliśmy jedną rundę, później jest y, sytuacja, że trzeba wygrać drugą, idziemy drugą rundę i wygraliśmy drugą rundę i na przykład dwie rundy szliśmy B. I takie, kurde, chłopaki, dwa razy szliśmy B, dwa razy wygraliśmy, to chodźmy trzeci raz B. Nic bardziej mylnego. Yy, zawsze, gdy jesteś prowadzącym, musisz myśleć to, co myśli prowadzący przeciwnej drużynie, albo co myśli ogólnie przeciwna drużyna. Drużyna. Pomyśl sobie, kurde, w twojej drużynie przegraliśmy dwa razy na B, co powiesz chłopakom? Kurde, idźcie na te B w trzech, albo nie wiem, no w trzech załóżmy, jeden jeszcze mida, a ja sobie jakoś na A poradzę, jakby coś to szybko biegniecie. I wtedy B jest obstawione, no bardzo, ale to bardzo ciężko jest nie, jednokrotnie odbić. No bo gdy oni myślą, kurde, trzy, już drugi raz albo trzeci nam odbili B, może znowu pójdą B i znowu, a wy wtedy pójdziecie B i pff, giniecie jak muchy. Dlatego, choć też nie do końca, jednak też nie do końca, bo no ciężko przewidzieć, co myśli przeciwna drużyna. To mniej więcej można myśleć, ale jeżeli na przykład zrobicie taką akcję i pójdziecie jeszcze raz B, to jest syn, że oni w miarę myślą. I gdy oni myślą, to wy też myślicie i nawzajem myślicie, co sobie pomyślicie. Takie, no nie do końca pewnie rozumiecie, o co mi chodzi. E, no, trzeba mniej więcej przewidywać, co, y, co będzie chciał zrobić y, przeciwnik. Y, tak samo w różnych akcjach, jeżeli y, y, widzicie, że mm, nie wiem, raz y, widzicie, że raz zrobiliście na longu jako antyterrorysta terrorystom tyły, to jako drugi raz pójdą na longa, nie liczcie za bardzo, że drugi raz wam się uda zrobić tyły, bo na logiczne myślenie, człowieku, idź patrz te tyły, a nie tu kurde nam dupę zawraca, zaraz giniesz. No i takie myślenie trzeba czasami yy, podejmować.
Co tam jeszcze? Yy, będąc prowadzącym, trzeba bardzo, yy, że tak powiem, ostrożnie podchodzić do niektórych przeciwników, bo niektórzy, jeżeli do niego powiesz: człowieku, ogarnij się, zacznij grać, to on powie: kurde, jeszcze na mnie krzyczy, w ogóle weź spadaj, człowiek, kurde, kurde, ja nie gram z tobą, w ogóle nie umiesz y, ten, nie umiesz w ogóle wspierać zawodników. No i na takich ludzi też się da natknąć, dlatego trzeba być y, delikatnym, no w szczególności yy, dla takich Rusków, no. Ale to o tym i w innym odcinku, yy, jak postępować z Ruskami. Ogólnie, gdy jesteś prowadzącym, ważne jest bardzo, abyś znał podstawowe zwroty yy, z angielskiego, no takie najprostsze nawet, wiecie, powiesz kilka rzeczowników i człowiek zrozumie mniej więcej, o co chodzi, ale już yy, prowadząc mecz, mecz Rusków, tu jest już większy problem, no bo <laughs> sami wiecie, jak to jest, jak to mówię, progierki z, z Ruskami, też taką serię zamierzam prowadzić, będzie śmiesznie. No i ogólnie, tak, chyba tyle ode mnie. No. Więc dziękuję za oglądanie tego odcinka i zapraszam na kolejne i na Twitch, na mojego Twitcha, na moje live'y. Więc na razie tyle, cześć.